Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia CEED G T przygotowana do wydania i przy okazji tego filmu chciałbym się po pierwsze zapytać, czy wiecie, że jest nas już tutaj osiem tysięcy obserwujących, oglądających zdecydowanie więcej, a mój kanał ma już sześć i pół miliona wyświetleń. Dziękuję za każde wyświetlenie i zapraszam po więcej. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Kia CEED G T jeden sześć Turbo, dwieście cztery konie z automatem siedem D C T. Wersja wyposażenia G T z pakietem bezpieczeństwa, czyli G T plus czujnik martwego pola z możliwością korekty toru jazdy w razie ryzyka kolizji, aktywny tempomat i system monitorowania ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania. Kolor Orange Fusion. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza sto czterdzieści sześć tysięcy dziewięćset złotych brutto i dobrze się składa, bo mamy jeszcze jedną taką perełkę dostępną od ręki z roku produkcji dwa tysiące dwudziestego drugiego, więc jeśli ktoś byłby zainteresowany, zapraszam do kontaktu. Tu akurat ten G T jest na akcesoryjnych kołach zimowych, osiemnastkach. Ładne, ciekawe. Nie wiem, czy nie podobają mi się bardziej niż te fabryczne, ale może to kwestia tego, że te są dla mnie nowe, świeże, a fabryczne widuję często. Tak wygląda przód, tak wygląda grill. Tutaj w zderzaku mamy radar do aktywnego tempomatu, do hamowania autonomicznego. Hamowanie autonomiczne oczywiście opiera się również w oparciu o tą kamerę tutaj. Na podszybiu to również asystent pasa ruchu. Asystent pasa ruchu jest dwupoziomowy, czyli mamy asystenta utrzymania pasa ruchu i asystenta podążania środkiem pasa ruchu. Za chwilę Wam pokażę, którym przyciskiem to się włącza. Elektrycznie składane lusterka z kierunkowskazami, ciemne szyby z tyłu, chromy wokół okien, dynamiczne kierunki. To też dodaje smaczku. Te dynamiczne kierunki dostępne są tylko dla wersji pięciodrzwiowej, w wersji G T lub G T Line. No i dla Xceeda w wersji G T Line ewentualnie. No i tutaj dwie rury wydechowe, które faktycznie są rurami wydechowymi. Ładny dyfuzor, czerwone wstawki. Tutaj w razie czego jest możliwość mocowania pod tą zaślepką, jest, y, mocowanie pod belki dachowe, czyli jeżeli ktoś chciałby boks dachowy, bok-, bagażnik rowerowy, to również można, zakładamy belki na dach i na to bagażnik. Więc też nie ma problemu, żeby przewieźć czy zabrać więcej bagaży na jakiś wyjazd zimowy czy letni. Logo G T. I ten grill też fajny, tutaj te czerwone wstawki.
Zajrzyjmy do środka, bo tutaj też jest ładnie. Klamki podświetlane. Wszystko wykończone na miękko. Tutaj czerwona nitka, czerwone przeszycie, pełna elektryka, dwie pamięci fotela. Włączenie, wyłączenie czujnika martwego pola, pierwszy poziom asystenta pasa ruchu. Kierownica wielofunkcyjna, podgrzewana, skórzana, z czerwoną nitką, z czerwonym przeszyciem, czerwone logo G T i kierownica jest również ścięta u dołu, tak jak na G T przystało. Fotel elektryczny, po środku zamsz, po bokach skóra, czyli tu mamy skórę, tu mamy zamsz, plus czerwone wstawki, czerwona nitka, czerwone przeszycie i logo G T. Podoba mi się kształt tego fotela. I to jak on jest wyprofilowany. Fajny kubełkowy fotel. Jeżeli chodzi o płaszczyznę regulacji, to albo przednia część, albo cały fotel. Kąt nachylenia i podparcie odcinka lędźwiowego, więc myślę, że każdy tutaj znajdzie wygodną pozycję dla siebie. Cyfrowe zegary, nawigacja z dostępem do internetu z usługą Kia Connect, dwustrefowa klima, pakiet zimowy, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica i elektrycznie podgrzewana przednia szyba. Automat, tu również czerwona nitka, dwa uchwyty na kubek, elektryczny, ręczny, autohold, podłokietnik. Podłokietnik przesuwany. Tutaj na tej półeczce jest indukcyjna ładowarka. Ładne chromowane nakładki na progi. Zajrzyjmy do tyłu. Tutaj również nakładki na progi. Dwa isofiksy po bokach, tam jest podłokietnik, nawiew dla pasażerów z tyłu i U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Dalej nie idziemy, bo tam są te letnie koła, czyli te fabryczne. Kamera. Dwupoziomowa podłoga, akcesoryjna mata bagażnika. Tutaj mamy subwoofer, wzmacniacz, bo mamy nagłośnienie J B L w tej wersji, czyli osiem głośników, subwoofer i wzmacniacz. I tu jeszcze pod tą podłogą jest kawałek schowka, bo nie ma koła dojazdowego. Tutaj przy silniku jeden sześć mamy zestaw naprawczy. Spory bagażnik. Zajrzyjmy jeszcze na fotel pasażera. Tutaj już manualna regulacja wysokości, elektryczna regulacja podparcia odcinka lędźwiowego. Ten fotel jest również podgrzewany. Tak wygląda deska z perspektywy pasażera. I tu oczywiście wszystko miękko, przeszycie, nitka, schowek. Logo J B L.
Tutaj w lusterku mamy kontrolkę czujnika martwego pola. To jak to działa, pokazywałem przy okazji filmików z jazd testowych. Ładny, co? W tym kolorze uważam wygląda naprawdę zacnie. Cyfrowe zegary, powitanie, kamera, dynamiczne linie, dwustrefowa klimatyzacja, podgrzewany fotel, podgrzewana kierownica i podgrzewana elektrycznie przednia szyba. Tutaj indukcja, tutaj jest U S B pod CarPlay, a pod Android Auto, U S B C do ładowania urządzeń przenośnych. Możemy jeszcze sobie pokazać grafikę zegarów. Tą grafikę zegarów tych cyfrowych można zmienić oczywiście. Pojazd, zestaw wskaźników, motyw zestawu wskaźników. Klasyczny A, klasyczny B, klasyczny C, dynamiczny i klasyczny A. Można również połączyć z trybem jazdy, czyli tutaj przy przejściu w tryb sport, tam się otwiera, otwierają klapy w, klapy w wydechu, więc też jest głośniej. Zmienia nam się również grafika zegarów. Lusterko fotochromatyczne, schowek na okulary wykończony na miękko. Wszystko jest tak, jak być powinno, wszystko jest pod ręką. Tutaj jest tempomat, sterowanie, mm, zmiana odległości do auta poprzedzającego. Tutaj jest drugi poziom asystenta pasa ruchu, tutaj jest zestaw głośno mówiący i sufit szary. Autohold był włączony, więc zaciągnął nam się od razu hamulec ręczny. Sprawdź tylne siedzenia, czyli mamy również system, który informuje o możliwości pozostawienia pasażerów i czy przedmiotów na tylnej kanapie. Jest tu w miarę pusto, więc mogę jeszcze trochę pohałasować. Pokażę Wam wydech. Kia CEED G T i nowe dynamiczne kierunki.
To by było na tyle, jeśli chodzi o Kia CEED G T w kolorze Orange Fusion. Panu Tomaszowi, wiem, że pan Tomasz to ogląda, dziękuję za zaufanie, dziękuję za zakupy. Życzę tylko i wyłącznie przyjemności z jazdy. Wam dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam po więcej. Do zobaczenia przy następnym.
Kia, movement that inspires.